Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić serwer multiplayer do gry Minecraft. Jest to taki tryb gry, w którym możemy grać z różnymi graczami. I teraz właśnie odpalamy naszą przeglądarkę. Wpisujemy stronę minecraft.net. Kiedy właśnie nam strona się załaduje, klikamy tutaj download, czyli ściągnij w języku polskim. I ściągamy tutaj właśnie minecraft server.jar. Musi to być w formacie jar, czyli tak jakby Javy. I kiedy my pobierzemy, będzie taki oto właśnie pliczek. I robimy teraz folder. Najlepiej zrobić folder. I na przykład wpisujemy, co chcemy. Na przykład napiszę server Minecraft 1.2.5 i przerzucamy to tu. Ja chcę powiedzieć, że to działa z każdą wersją, czyli jak ściągniemy właśnie tam ze strony minecraft.net, to jak na przykład będzie 1, 1 na przykład 3, to będzie to właśnie Minecraft server do 1.3. I teraz klikamy właśnie na ten Minecraft server i oto nam się tworzą takie pliki. I jeśli tutaj nam się załaduje do 100%, to czyli, że już koniec. I coś właśnie takiego musi wyskoczyć. Done i tak tam help or i znaczek zapytania, coś takiego. Właśnie ma wyskoczyć. I wtedy to zamykamy. I właśnie długo się wyłącza, ale zaraz się wyłączę, to schowam. I właśnie tutaj mamy taki plik serwer. Musimy go właśnie za pomocą otworzyć notatnika. Bo on na razie wyskakuje, nie wiem w jakiej wersji, bo już zapomniałem, ale musimy go otworzyć za pomocą notatnika. Nie ten, co jest teraz właśnie dokument ten tekstowy, tylko za pomocą tego notatnika musimy otworzyć. Ten taki inny plik będzie. Musimy otworzyć właśnie. I tutaj właśnie mamy takie jakby takie komendy, coś takiego. I tutaj wpisujemy nasz serwer IP. Czyli na przykład jak mamy Hamachi, to na Hamachi serwer, a jak nie, to wpisujemy IP, przepraszam, CMD. Jest to taka konsola i wpisujemy tutaj IP config i wyskakuje nam takie o właśnie jakieś dziwne. I tutaj na przykład ja mam Blue Connecta i serwer IP jest o tutaj o 1.0 i wpisujemy to tutaj 1.0.116.44.135 i koniec. Zamykamy to.
I teraz robimy tutaj, chyba że jeszcze jest przez Hamachi. Na przykład Hamachi to trzeba pobrać. Potem dam link do Hamachi, skąd możecie pobrać. I właśnie oto coś jest takiego. No tutaj różne mam sieci. I tutaj o właśnie wyskakuje nasze IP. I możemy też je tutaj przypisać. Tylko jak będziemy grali przez sieć, czyli z różnymi, będziemy musieli zrobić sieć tutaj. Utwórz nowy sieć. Na przykład tester, o niech będzie tester 123 1 2 3 i hasło może być 1 2 3 i utwórz. O, widzicie, już ta sieć istnieje. Na przykład tester 09, o jeszcze tak. No i właśnie mamy ten tutaj to właśnie sieć. I możemy zapraszać do niego różnych znajomych. Wtedy oni będą musieli tak dołączyć do istniejącej sieci i będą musieli pisać tester 1 2 3 1 2 3 0 9 8 i w hasło będą musieli wpisać 1 2 3 i potem dołącz. Ale to jest właśnie moja sieć i jestem już jej uczestnikiem, więc nie muszę. I właśnie będą musieli się dołączyć. Ale no to na przykład teraz piszę właśnie tej IP z Hamachi, a TO 5.139.15.91 i dobra. I to możemy schować sobie. I tutaj o jest właśnie. I tutaj też. <laughs> I możemy teraz sobie ustawiać. Tutaj czy ma być nether, tak mi się dobrze zdaje. Nie jestem pewny. Tu server port to nic. Tutaj jak max build height, czy jakoś tak się czyta tam z Angola, to słaby jestem. To chyba na jakiej wysokości można budować, coś w tym stylu. Tu spawn animals, czyli czy mają się spawnować te zwierzątka, takie tam świnki i tym podobne. Online mode. Jeśli mamy oryginalnego Minecrafta, można wpisać true. Ale true to też powoduje, że ci, którzy mają też nieoryginalnego Minecrafta, to nie będą mogli wejść, jak będzie tutaj napisane true. Więc najlepiej wpisać false. To też będzie do właśnie oryginalnych i nie do oryginalnych. Więc wpisujemy tutaj false. O, przepraszam, false. Game mode, czyli jak piszemy tutaj jedynkę, to będzie creative. Nie wiem jak resztę, chyba dwójkę to hardcore, sam nie wiem. Możecie to sprawdzić sobie na tym. A ja ustawię sobie creative. I tutaj wpisujemy ile chcecie max players, na przykład ja dwóch. Spawn monster. Czy chcecie, żeby spawnowały się właśnie potwory?
Tutaj Fifth Systems to nie wiem. Coś tam patrzeć chyba. A dobrze. To takie najważniejsze pytanie. Czyli to jest serwer IP. To sobie kopiujemy. Kopiuj. I to wyłączamy i zapisz. Klikamy. To jest właśnie nasz świat tutaj. Tego nie usuwamy. Chyba że na przykład będzie Minecraft 1.2.6. To to kopiujemy, a tamten cały Word kasujemy. Coś takiego można zrobić. Tutaj Planet to OPS, to chyba, że wpisujemy tutaj nikt, kto chyba będzie ma mieć admina, tak mi się wydaje w OPS. I już ja mam admina. Whitelist, server, to taki server to właśnie taki o. I teraz włączamy znowu konsolę Minecraft Server. Jak widzicie, się naładuje. I tutaj game type 1, czyli będzie gratis. O. Już. Tu już możemy odpalać Minecrafta. Wpisujemy nasz nick, Enter Game. Bierzemy wieloosobowy, dodaj serwer. Wpisujemy tutaj adres serwera. Czyli na przykład teraz piszę Hamachi. Jeżeli chcemy grać z kimś przez Hamachi, to musimy mieć włączone oczywiście. I tam to sieć właśnie się dodać. I jedziemy na dół. O, tutaj mam. A to już wcześniej to zrobione. No i dobra, możemy wejść. O, jak widzicie, mamy serwer. Jak fajnie spawnowało. I możecie sobie grać. O, widzicie, to jest creative. Nie mam creative'a. A jak chcecie, żeby był survival normalny, to po prostu zostawiacie. Tam 0 powinno być. I macie, możecie latać. Bo raczej creative to jest z tego, żeby budować z kimś jakieś fajne budowle, a survival, żeby się pobawić. No jak widzicie, macie, już możecie grać. Dzięki za oglądanie i jak ja tu mówię, i cześć.